Siemanko, z tej strony Kira, a to kolejny odcinek z serii, której dawno nie było, czyli randomowe granie. Odcinek z gry Hearthstone, wersja beta gry dopiero to jest. Jest to karcianka z postaciami z World of Warcraft. A od 2 dni sobie pykam co jakiś czas, jak mi się nudzi. I naprawdę gierka mi wciągnęła. Naszym zadaniem w grze jest, jak to w tego typu grach, pokonanie przeciwnika swoją talią kart. Standardzik. Jeżeli ktoś grał w Duel of Champions, która jest na Steamie, też darmowa, to wie, o co chodzi. Akurat Duel of Champions mi się tak nie podoba jak właśnie Hearthstone, więc każdemu polecam, jeżeli ktoś chce, to zapraszam. Mój nick, moi drodzy, macie tutaj, jakby ktoś grał, możecie wysłać zaproszenia. Tylko pamiętajcie, żeby napisać Kira 1010 i kratka 2283, bo inaczej nie dodacie do znajomych. No my sobie przejdźmy do pojedynku. Mam wszystkie postacie odblokowane. Postaci jest ogólnie, zaraz wam pokażę, 9. Ja mam odblokowane wszystkie. Najsilniejsza, najwyższy level druid, 12, później tak to kilka powbijanych, posprawdzanych. My dzisiaj zagramy sobie postacią wojownikiem, nawet się nim gra. Każda postać ma swoje karty przypisane tylko do postaci, ale większość kart jednak jest wspólnych dla każdej postaci. Oczywiście każda postać ma też swój specjalny atak albo specjalną moc, o tak to powiem. Akurat nasz wojownik ma tarczę, dwie tarcze nam dodaje.
Garrosh Kekłorycz kontra Jaina Proudmoore.
Prosisz się o lanie.
Zwycięstwo albo śmierć!
Karty na start niby nie są złe. Dobra, zagrajmy tymi kartami, zobaczymy, co nam wyjdzie. Aha, kolejną prowokację dostaliśmy. Prowokacja dosyć dobra, dosyć, karty, które mi się bardzo podobają, które chcę mieć jak najwięcej w talii. Dobra, zagrajmy mu
Gotowe.
tą kartą, zobaczymy, co nam pokaże przeciwnik. Myśli, myśli, zagrywa tym samym Murlokiem. Zwykłe karty atakujące, atak 2, HP 1. Co my dostajemy? Karty polepszające statystyki naszego bohatera, karty polepszające statystyki naszych podwładnych.
Loktar Ogar!
Pierdolimy jej i zniszczymy tego bydlaka. My też tracimy, ale mniejsza o to. Na szczęście HP nie stracimy. Mój czar, tak jak mówiłem, otrzymuje 2 punkty pancerza, czar czarodziejki 1 punkt obrażeń z ognistego pocisku.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Każda karta ma też swoje różne magię, tak to można nazwać. Na przykład jak widzicie, szarża oznacza, że mogę od razu zaatakować, a nie muszę czekać całej jednej tury, aż moja karta się obudzi.
Gotów do jazdy. Skosztuj mojej stali.
Zaatakować ją, czy... No ma jeden damage'a, więc zaatakujemy sobie bohatera.
Gotowe.
23 HP ma jeszcze, no bardzo ciężko mi jest tu wygrać, nawet chyba tylko na multi wygrałem jedną walkę tak z ludźmi. Po prostu mi talia w ogóle nie chciała podpasować, nie mogę pod tą postać akurat dobrej talii zrobić.
Gotów do jazdy.
Ta sama karta co ja miałem. Zniszczy mi teraz moją szarżę i zaatakuje mojego bohatera. No właśnie. A karty, które mam, no niestety... Kurwa, nie jest ranny. Ale zróbmy taki myk.
Loktar Ogar!
Dlatego zabiję, ale stracę 3 HP, więc zaatakujemy bohatera. I do tego pancerz 2, więc nie zniszczy nam aż tak bardzo HP, jeżeli nas zaatakuje.
Gotowe.
Będziemy mieli 26 HP. Może się akurat uda na nagraniu wygrać. Nie, naprawdę powiem wam, moi drodzy, gra jest wciągająca. Kiedyś grałem, miałem karty Yu-Gi-Oh!, jeżeli ktoś to pamięta. Miałem tego od chuja, grałem, pamiętam najczęściej na wyjazdy na jakichś koloniach czy gdzieś, brałem to ze sobą. To była talia, 1500 kart miałem ponad.
Dingo!
Kurwa, z kolegami się siedziało po nocach i się grało. Tak jak mówiłem, zaatakował mnie, zjechał mi pancerz. To jest właśnie na podstawie, no, podobne do tych kart Yu-Gi-Oh!, tylko że to są postacie z Warcrafta, bo to jest gra ogólnie Blizzardu.
Dingo! Gotowe.
Ogólnie gra Blizzardu, dlatego to tak to wygląda. No i teraz co on mi zrobi? Najprawdopodobniej będzie zaatakuje mnie najpierw szarżą mojego prowokatora. Karty z magią prowokatora muszą być atakowane jako pierwsze, nic innego nie wolno nam zaatakować. Więc najpewniej zaatakuje szarżą naszego, chyba że jakąś magię będzie mieć i...
Co powiesz na to?
O kurwa. Jest jeden do ataku do wszystkich. No i co tam zrobisz teraz? Koleżko, koleżanko, czyżbyś swoją magię chciała użyć? Tak. I pójdzie w tą kartę magia. I dobitka pójdzie z tej karty na pewno, z szarży, tak jest. A prowokator zaatakuje mojego bohatera. Tak? Tak. No właśnie. Co rundę, jak widzicie, dostajemy jeden punkcik many, jeden kryształ many. Maksymalnie możemy ich mieć 10. W górnym lewym rogu karty mamy napisane, ile many zużywa każda karta. Atak 3 on ma 5 HP aż, ale za to można byłoby zrobić
Gotów do jazdy.
Użyjmy sobie to.
Skosztuj mojej stali!
Kurwa, nie mogę, bo muszę zaatakować prowokatora. No trudno. Wbijmy mu trochę HP. Teraz stracimy pewnie 6 HP, czy będziemy mieli 16. Najpierw schodzi tarcza, później HP, no. Trzeba mieć, pierwsza rzecz, trzeba dobrze myśleć, jak rozdawać karty. Druga rzecz, trzeba mieć farta, żeby te pierdolone karty idealnie nam się rozłożyły, jak chcemy. O, szarża, niedobrze. W momencie tracimy 10 HP. O kurwa. Ale jej się karty ułożyły, ale jej się karty ułożyły. 5 na 0 na razie ma. I tu idą 4, tu idą 4 i jeszcze... A nie, tu nie pójdzie. 14 HP, ona ma 19. Co my dostaliśmy? Murloka dostaliśmy. Przyzwij Murloka zwiadowcę. Zniszcz wrogiego stronnika, który jest ranny. Zdychaj, bydlaku. Nareszcie coś sensownego, jakaś sensowna karta. No, tak naprawdę ten Murlok zwiadowca 1-1 to jest fatalny. Ale zawsze mamy dwie karty już. Dajmy sobie pancerza, może coś nam to jeszcze da. Ale będzie bardzo ciężko to wygrać. Słaba talia. No i trudno. Bo niestety słaby level, jeszcze nie mam kart do tej postaci odblokowanej. Co nam zagrasz? Pizdo jebana.
Nawet się nie zorientują, kto ich.
Okrzyk bojowy. No i nie jest dobrze. Niestety może nas bezpośrednio atakować. 4, 2 i koniec. Przegraliśmy. No właśnie, tak się kończy, jak się nie chcą karty dobre dobrać. Nie dobrały się dobre karty. No i dostajemy wpierdol, po prostu wpierdol. Dobijamy trzeci poziom, ale żadnej karty nie dostajemy. A, mam akurat aktywowanego questa jednego, żeby zarobić monety, za które możemy kupić pakiety kart. Może coś się tam trafi. Musimy zadać 100 obrażeń danemu przeciwnikowi. No jak widzicie, tak wyglądają levele moich postaci. Druid 12, druid najsilniejszy. Dobra, moi drodzy, to było na tyle. Może jeszcze coś się kiedyś pojawi, może jakiś live, akurat na live jak będziemy siedzieć, to będzie akurat Hearthstone się pojawi, ale na razie to było na tyle. Trzymajcie się, pa pa.